Dziś wsłuchani w milknące już wycie rakietowych silników i zapatrzeni w zamrożone błyskawice przecinające niebo, ruszamy tropem niezwykłej historii, którą powoli pożera las i zapomnienie. Nie po to jednak, by głosić chwałę zbrodniczego geniuszu, ale chwałę mieszkańców tej ziemi, którzy stanęli do walki ze złem. Powrócimy też do lotniczego trójkąta śmierci pod Radomskiem, by ostatecznie rozwiązać zagadkę okoliczności zagłady Łosia z siedemnastej Eskadry Bombowej.
Takie jaskrawe światło rozlewało się nad hitlerowskim rakietowym poligonem Blizna setki razy od listopada czterdziestego trzeciego roku. Tak było do lata roku czterdziestego czwartego, potem wszystko zgasło. Nad tą przestrzenią zapadła na długo cisza, na tyle długo, aby dzisiaj spróbować postawić kilka pytań o to, jak wyglądało kiedyś to miasteczko rakietowe, co w naszej pamięci zostało i jak można tę historię jeszcze ciągle wykorzystać.
Tę opowieść zacząć trzeba od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to alianckie bomby rozbijają niemiecki ośrodek rakietowy na wyspie Uznam nad Bałtykiem. Hitler decyduje o przeniesieniu ośrodka doświadczalnego, w którym miała doskonalić się cudowna broń odwetowa Verwaltungswaffe, poza zasięg lotnictwa przeciwników. Położony niedaleko Mielca poligon S S nadaje się do tego celu doskonale. W rekordowym tempie trzech miesięcy wyrasta rakietowe miasteczko.
A teraz chciałem przedstawić Państwu człowieka, który o tym poligonie wiedział już wtedy, kiedy rządzili tu Niemcy i wie teraz wszystko, pan Aleksander Rusin, pseudonim Olek, żołnierz A K. Panie Aleksandrze, pan przed Sowietami zdobył ten poligon.
Pierwsze uderzenie to uciekli, panie zostawili wszystko w całości.
Niemcy?
Niemcy. Potem na, na trzeci czy na czwarty dzień wrócili i zdążyli wysadzić w powietrze wyrzutnię V dwa.
Aleksander Rusin, pseudonim Olek, wiek dziewięćdziesiąt trzy lata, w konspiracji od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Dowódca oddziału Armii Krajowej na terenie poligonu S S Heidelager-Blizna. Ostatni żyjący uczestnik wielkiej operacji wywiadowczej Komendy Głównej Armii Krajowej przeciw niemieckiej Wunderwaffe. Ostatni strażnik tajemnic najtajniejszego niemieckiego laboratorium.
Kolejki.
Rozbijały.
Przyjechałem do pana po raz kolejny zresztą, bo zapragnąłem narysować dokładny plan tego poligonu, jak on wyglądał wtedy, kiedyście go wyrwali przed Sowietami z rąk niemieckich. Zacznijmy od tego skrzyżowania dróg, który jest najbardziej jasny. Ja będę znaczył na takim specjalnym urządzeniu. O, jesteśmy w tej chwili tutaj. Co znajdowało się w tym miejscu?
Transformator, główny trans, transformator był.
Czyli to były główne punkty zasilania dla całego poligonu.
Tak, tak jest.
Niewiele z tego zostało. To był co? Domek, budka,
Wielkie to było, tylko ludzie to zrozbijali. To było jakieś dziesięć na dziesięć.
a linia kolejowa tutaj, tak?
Dotąd dochodziło. Tutaj dochodziło z tamtej strony. To mam tam.
I tak biegła wzdłuż tego łuku drogi, ta droga zakręca.
Tak, tak. Tak. To tam były baraki.
Tu w ciągu, tak?
Tak, tak, tam były baraki, tam. Także o, baraki tutaj.
Tutaj. To dorysujmy jeszcze.
Ja jak Niemcy już wygnali Niemców, to, to wziąłem takich y, y, chłopów, takich cywilów, dałem im broń, żeby, y, żeby pilnować, bo zaczęli ludzie okolicznych tych wsi to, to rozbierać.
Pilnować tego.
No i panie, jak Sowieci wkroczyli, rozbroili ich, wypędzili i panie to niszczyli, zamiast y, lokować swoje te.
A co tu zostało w tych, w tych barakach?
Panie,
Maszyny zostały, urządzenia?
nie, to, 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 były, to były baraki takie do, do kwaterowania.
Aha, dla obsługi. A, ale najważniejsze, czy na przykład zostały kompletne rakiety tutaj, kiedy pan zajął poligon?
Do, do, do obsługi. A to y, tu y, y, rakiet, rakiet nie zostało nic.
Wywieźli Niemcy to, co nie odpalili.
Wywieźli, tak.
Poligon zorganizowano pod kątem doświadczeń z dwoma rodzajami tajnej broni. Pierwsza, oznaczona kryptonimem V jeden, prosty, bezpilotowy samolocik, a poprawnie mówiąc latająca bomba napędzana benzynowym silnikiem pulsacyjnym. Toru lotu pilnowały w niej żyroskopy, a w stosownym momencie programator odcinał dopływ paliwa, kierując pocisk na cel. Moc tej piekielnej machiny poznali mieszkańcy Londynu.
Tu w tym miejscu znajdowała się montownia V jeden.
Montownia V jeden.
Montownia V jeden, bo to trwał duży spór, jedni mówili, że stąd wylatywały V jeden, a inni, że tylko V dwa, ale w ogóle z tego poligonu strzelali i te pociski, i jedne i drugie.
Nie, nie, stamtąd, pan. Tak.
To smutne, że ta montownia V jeden wygląda w ten sposób i turysta, który chciałby tu zobaczyć, zobaczy wyrzucony dywan, trochę starych garnków, śmieci. To nie ma kontenerów na śmieci tutaj w gminie? Co to jest?
No, też nie ma.
Nie ma.
No to, to ta, ta montownia by, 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 była długa tam.
Montownia.
Ma, miała ze sto metrów tutaj. Tu szła kolejka, to kładli na kolejce, bo takie dwa wózki było po cztery koła. Tą kolejką podjeżdżali.
I tu po lewej stronie widać płytę startową. Teraz został tylko taki betonowy blok osmalony, bo tam widać, że on jest osmalony. A jak to wyglądało w czterdziestym czwartym roku?
W czterdziestym czwartym roku, jak Niemcy, panie, uciekli, to ta kolejka szła i tu coraz wyżej, coraz wyżej, panie, tego i tam się kończyła, jak ten blok, jakieś pięć sześć metrów szynki się urywały.
Tutaj.
I na tych wózkach przyjechali, wjeżdżali tu, a i stąd y, odpalali.
Czy na dźwięk rozpoznawaliście, co startuje V jeden czy V dwa?
A y, poznać było, bo to inny głos był, y, ta V jeden to tak jak samolot tego, a tak, a, a, a te to, to szum pieroński był, panie, tego.
Terkotała, tak?
O ile jeszcze z latającą bombą można było walczyć, zestrzelić ją, zakłócić tor lotu, o tyle bronią wyprzedzającą o całe lata możliwości wojenne aliantów była rakieta balistyczna V dwa, oznaczona przez jej konstruktora Wernera von Brauna symbolem agregat cztery. Najpierw wspinała się na wysokość dziewięćdziesięciu kilometrów, potem z prędkością prawie sześciu tysięcy kilometrów na godzinę uderzała w punkt odległy o niemal trzysta kilometrów od wyrzutni. Wtedy nie było przed nią obrony. Na poligon Blizna rakiety przyjeżdżały koleją i trafiały do hali finalnego montażu.
To są fundamenty konstrukcyjne hali.
O, tu, o, tam, tam szła kolejka i tu szła kolejka, o, i tu montowali. Jakie sto pięćdziesiąt metrów chyba. Była cała zaszklona ta hala.
Co się zastali tutaj w czterdziestym czwartym roku, kiedy pan ze swoimi ludźmi wszedł tutaj?
Tu tylko niektóre narzędzia zostały, ale żadnych części tutaj w tej hali nie, nie, nie zostawili, bo wcześniej, najwcześniej Niemcy wywozili wszystkie części.
Wywieźli wszystko Niemcy. I stąd zmontowana już rakieta jechała kolejką, która mniej więcej w ten sposób biegła, położona nie w pionie,
Tak. Bo, bo, nie, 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 położono na kolejkę, na takie, no.
na kolejce. Na stanowisko startowe V dwa. Chcemy zobaczyć, jak ona wygląda.
Tak, tak, tak.
Chodźmy.
Zdjęcia, które wykonał angielski samolot zwiadowczy, wymagają sokolich oczu lotniczego analityka. Jednak po powiększeniu widać i kolejkę obsługującą poligon i co najważniejsze halę montażową rakiet V dwa, z której rozpoczynały półkilometrową drogę na wyrzutnię. Dziś bez przewodnika nikt na wyrzutnię nie trafi. My mamy najlepszego z przewodników.
Siedzimy tam, jechaliśmy nawet koło tej drogi tam na linii i obserwowaliśmy te wyrzutnie V dwa, jak wychodziły te rakiety, tośmy zdjęcia robili i proszę pana, na jeden raz w powietrzu w tej rakiecie, panie, nastąpił wybuch, ale się nie rozleciała, tylko wybuch. Wreszcie ona zaczęła i tak wirowała. Widziało się, że na jakieś, wiem, z pięćset metrów od nas spadła na taki pagórek, panie, i, i tak, tak, że się przełamała na pół. No my zaraz, panie, podlecieli tylko, tylko my się przyglądali, jak mniej więcej, jakie to, jak to wygląda, to jeszcze z tyłu, z tych każdej, z tych dziurek, to tak jak, jak z acetlenu, z aparatu, panie, jeszcze jakieś z, z dziesięć metrów jeszcze ogień szczytu.
To spotkanie wywiadowców A K z dymiącą jeszcze rakietą przypada na okres serii niepowodzeń w eksperymentach. Kolejne rakiety detonują na wysokości mniej więcej półtora kilometra, a na poligonie zjawia się sam Wernher von Braun i przez dwa tygodnie koczuje w bunkrze dowodzenia próbami. Wizyta daje efekty i agregaty przestają spadać w okolicznych lasach.
Tu się kolejki rozwidlały.
A no tak, widać, to jest rozjazd.
O, tu rozjazd był. Tutaj szła kolejka do magazynów. Tu były tam, tam taka górka jest, no, stąd tylko teraz śladu nie ma, bo tu były, były magazyny drzewiane. Proszę pana, tam były, to tu kolejka szła do tych,
A na stanowisko startowe którędy?
a, a, a to szła tu, tutaj.
Jedziemy na stanowisko startowe.
Byłem tutaj dziesiątki razy, na tym miejscu nie byłem, a to jest to, co było sercem tego poligonu, czyli stanowisko startowe rakiet V dwa.
O, tylko
Co pan tu zobaczył w czterdziestym czwartym roku?
tak było jak teraz, tylko nie było tych dołów. Tylko te szczątki.
Czyli wysadzone zostało, tak?
Tak. A to ludzie to odkopywali. O, widzi pan, naokoło myślą tam.
Dobrze, ja obejdę to, zaznaczę sobie w tej maszynce. Piękne dzięki, panie Aleksandrze. Bez pana w życiu bym nie narysował planu tego poligonu, a ten plan jest potrzebny turystom po prostu, którzy tu przyjadą, będą chcieli zobaczyć. A pana dzisiaj wyciągnąłem na spacer po lesie.
Bo to ja, proszę pana, to jak lis. Lis to zawsze zdąża do lasu. To ja także.
Ja też.
Może kogoś dziwić, że tak pieczołowicie rekonstruujemy szczegóły topograficzne, rysując plan rakietowego miasteczka. Czynimy to przekonani, że ludzi zaintrygowanych tajemnicami poligonu jest wielu, a zebranie i uporządkowanie wiedzy na ten temat ułatwi im poruszanie się tutaj. Zresztą to miejsce to nie tylko historia, ale też szansa turystyczna dla tej gminy.
Panie wójcie, zawsze zastanawiałem się, jak jest, że mając taką perełkę w terenie, no nie zrobiono z tej perełki obiektu turystycznego, do którego ciągnęłyby pielgrzymki miłośników lotów międzyplanetarnych. Jak to się stało dotychczas? Nie było jakiegoś sprężyny takiej?
Myślę, że wie pan, to jest tak jak w każdym samorządzie. Są rzeczy ważniejsze i mniej ważne.
Najpierw była woda, kanalizacja, telefony, ale to już jest.
Dosłownie, tak, to się nam uda. To się nam udało zrobić. W tej chwili stawiamy nacisk.
Możemy odpalić przedsięwzięcie pod tytułem Rewitalizacja poligonu rakietowego Blizna?
Tak, tak. Jestem, jestem za głęboko, będę się starał, żeby się to zrealizowało jak najszybciej.
Wyobrażam sobie tak, że do współpracy trzeba by wciągnąć miłośników rakietnictwa w Polsce, a tych są całe, całe tłumy. Muzeum Lotnictwa, które z, z racji no, swojej specjalizacji powinno być w tym patronem. Problem polega na pewnym styku administracyjnym, prawda? Ten teren poligonu leży na styku trzech powiatów chyba już, tak?
Tak, tak. Tak, to jest prawda i w tej chwili wiadomo, że wszystkie te miejsca takie na styku są najtrudniejsze.
Zawsze.
Ale myślę, że jak jest trzech ludzi, którzy chcą to zrealizować, uda się nam to zrobić na pewno.
Możemy liczyć na pana, że zorganizuje pan takie spotkanie nas, nas hobbystów, miłośników i...
Tak, jestem, jestem zwolennikiem, już w tej chwili wpisuję to w kalendarz.
Rakiety, które wzbijały się nad Blizną w powietrze pchane mocą dwudziestu pięciu ton ciągu silnika, rychło osiągały wysokość około dziewięćdziesięciu kilometrów i po torze balistycznym przez pięć minut mknęły w kierunku celu wyznaczonego nad odległym o prawie dwieście sześćdziesiąt kilometrów Bugiem.
Nasz przewodnik to najwybitniejszy ekspert od niemieckich rakiet padających na Podlasiu. Zbadał miejsca ich upadków, zebrał materialne resztki, napisał wiele prac, zawierając w nich niezwykłe dzieje tej drugiej części rakietowego poligonu.
Ten lej na pewno był większy ponad pół wieku temu, dlatego że w czasie wojny już był zasypywany, tak, i z Sarnak przywożono różne śmieci, szczególnie z browarów.
Zasypywany. Takich ran i blizn ta ziemia podlaska ma mnóstwo, bo ponad sto pięćdziesiąt, prawda, miejsc, gdzie detonowały rakiety.
To znaczy według literatury określa się, że ponad sto rakiet wystrzelono, ale lejów, takich powiedzmy wybuchów naziemnych jest znacznie mniej. I też po wojnie wiele z nich zostało zasypanych, szczególnie te, które były na polach.
Mnóstwo czasu poświęcił pan na zbieranie relacji. Co wynika? Jak, jak ludzie reagowali?
Z opowieści ludzi pamiętam, że wszyscy byli bardzo zaskoczeni, ponieważ nie było żadnych oznak nadlatującej broni.
Wycia to nie było słychać. Tylko jak tako chmurki były, to się rozstępywały jak szła. Czyli pęd powietrza tam ich rozpędzał, to czy tam, czy te wyrzuty tam, co tam z tych silników, nie wiem. Tylko później huk był.
W centrum małej miejscowości Sarnaki, ale niezwykle ważnej w rakietowej historii, zaryła ta rakieta na wieczną rzeczy pamiątkę. Nie jest to oryginał, jest to tylko pomnik cudownie pomyślany. Z napisem tam od czoła: oni ocalili Londyn. Rzeczywiście ludzie z Podlasia, ale nie tylko, bo i tamci, którzy pracowali dla konspiracji wokół poligonu rakietowego Blizna, wspólne ich wysiłki dały taką sumę wiedzy, że można było z tymi rakietami powoli walczyć.
Z rakietami trudno było walczyć, ale sama tajemnica tej broni, rozszyfrowanie jej było bardzo ważne. Przede wszystkim chodziło o to, żeby zbombardować zakłady produkujące właśnie te części.
Na korpusie rakiety pierwsza nazwa geograficzna to Peenemünde, czyli te zakłady na wyspie Uznam, gdzie rozpoczęła się historia rakietowa hitlerowska. Potem jest Blizna, to ten poligon, na którym byliśmy niedawno. Potem są Klimczyce, Sarnaki, to są miejscowości tutaj już nad Bugiem.
Tak, to są miejscowości, gdzie te rakiety tutaj wybuchały. I dlatego w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, jest pomnik usytuowany w centrum Sarnak. Jest, został zaprojektowany przez Marka Ambroziewicza, pseudonim Witold, który służył w oddziale partyzanckim Zenona. Ten oddział właśnie tutaj uczestniczył w akcji osłonowej wydobycia niewybuchu rakiety.
Na tereny pod Radomskiem wracamy po raz kolejny. To wyjątkowe miejsce koncentracji lotniczych tragedii. czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku samoloty Brygady Bombowej próbowały tutaj zatrzymać niemieckie kolumny pancerne, rozrywające styk armii Łódź i Kraków. Zapłaciły cenę straszliwą. Był wśród tych maszyn łoś porucznika Stadnickiego z siedemnastej Eskadry, po którym ślad w okolicach Radomska zaginął.
I tak oto, drodzy Państwo, przemierzamy dziesiątki takich bocznych, polnych dróżek, pukamy do dziesiątków drzwi po to, aby odnaleźć zagubioną gdzieś wiele lat temu prawdę o tragicznym losie wrześniowych pilotów. Otóż zamyśliliśmy sobie, że w skali ogólnopolskiej uczynimy taką mapę, gdzie każdy punkt, w którym w dramatycznych okolicznościach bojowa polska maszyna spotkała się z ziemią, zostanie przez nas na specjalnym urządzeniu zaznaczona na wieczną rzecz i pamiątkę, a tutaj, czyli w okolicach Radomska, tych katastrof było mnóstwo, prawda?
Tak, to jest, bardzo dużo samolotów się rozbiło w rejonie południowym, natomiast tutaj niedaleko rozbił się Karaś, a dokładnie w tym miejscu za tym laskiem łoś numer siedemdziesiąt dwa sto osiemdziesiąt dwa.
Pamięta pan miejsce, w którym upadł ten łoś?
No to jak dziś, to jak dziś pamiętam. Patrzę, a tu samolot właśnie nad lasem państwowym, tego od razu się spuścił na pastwisko, bo tu nie było zarośli, tylko było gołe, to było widać, łąki tam były. Było widać, jak on się opuścił na to i wpadł, wpadł do lasu. Moment, wybuch, kłęba dymu. I jeszcze w tym momencie patrzę, jak ten wybuch był, następny, to moment, patrzę, silnik tu się znalazł na drodze. Samolot się opuścił i tu właśnie ci lotnicy to spadali na, na, na pastwisko i, i tego. I tu właśnie się zatrzymał ten samolot. Moment, wybuch, stał się na to, kłęba dymu wyskoczyła.
pięćdziesiąt jeden stopni, sześć minut, tak. To jest niezwykle precyzyjna informacja.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Są dwa wspaniałe źródła. Po pierwsze pamięć pańska. Wspaniale, że są ciągle ludzie, którzy mogą nas zaprowadzić, powiedzieć, to zdarzyło się tu, a po drugie ten zapis, który ma charakter wiecznotrwały, bo w dokumentach wojskowych jest tak.
Samolot spadł w okolicach Radomska. W okolicach Radomska to jest oczywiście gigantyczne koło kilkudziesięciu kilometrów, natomiast tutaj dokonała się taka, ta, taka już bardzo szczegółowa analiza tego miejsca i, i zapisaliśmy to w, w elektronicznej pamięci.
Nie powinienem, ale uśmiecham się w tym momencie, bo znalezienie takiego samolotu to ja się na własnej skórze odczuwam, że się najeżdży naprawdę. Taki wyjazd, żeby znaleźć takie miejsce, to czasami setki kilometrów jest.
O, spójrzcie Państwo. Zobacz, <laughs> Darek. Blacha, lotnicze nitowania, z pewnością łoś. Łoś jest samolotem magicznym. Ja mówię, że dotykam tego z wielkim przejęciem. Tych samolotów było tak niewiele, były tak wspaniałe, tak działające na wyobraźnię, że po prostu no, <laughs> wzruszenie lekko mi głos w gardle łamie, bo to coś, coś dla mnie wyjątkowego.
Poszukiwanie, dodajmy precyzyjne i ostatecznie udokumentowane, miejsc upadku polskich wrześniowych maszyn bojowych wymaga współpracy wielu entuzjastów z całego kraju. Licząc, że takowych znajdziemy, czekamy na kontakt i zapraszamy na następną wyprawę w gąszcz ponurych zbrodni stalinowskiej informacji wojskowej. Do zobaczenia.